Panie burmistrzu, debaty trwały dość zacięte. Nikt nie chciał z członków sądu konkursowego mówić na jakimkolwiek faworycie. Czy są jakiekolwiek informacje już a propos rozwiązania konkursu um, urbanistycznego, urbanistyczno-architektoniczno, jeszcze jakiegoś, a propos dolnej części miasta?
Decyzje zapadną na posiedzeniu osiemnastego lutego. Będzie to trzecie i ostatnie posiedzenie i wtedy zostanie wybrana koncepcja, która wszystkim sędziom sądu konkursowego wydawać się będzie najlepsza. Na dwóch posiedzeniach, które miały miejsce w zeszłym tygodniu, już pewne, są pewni faworyci sędziów konkursowych, natomiast, tak jak powiedziałem, wskutek pewnej dyskusji, wskutek pewnych konsultacji, wskutek spotkań z ekspertami od rynku nieruchomości i z panią konserwator zabytków, pewne preferencje sędziów również ulegają zmianie, stąd nie udało nam jeszcze, nie udało nam się jeszcze podjąć ostatecznej decyzji i tak jak powiedziałem, powinna ona zapaść osiemnastego lutego.
Co ze zwycięzcą? Czy zwycięzca będzie jeden?
Oczywiście, że zawsze może być tak, że na pierwszym miejscu będą dwie prace lub na drugim miejscu będą dwie prace. Natomiast będziemy dążyć do tego, żeby jednak zwycięzca był tylko jeden i ze zwycięzcą będziemy negocjować cenę za realizację miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego na podstawie koncepcji, którą dane biuro opracowało. Oczywiście koncepcja nie jest tą, tym, tym ostatecznym projektem, na którym będzie bazować miejscowy plan, ze względu na to, że pomimo tego, że prace są bardzo dobre, wszystkie prace są bardzo dobre, nie wszystkie zaspokajają pewne potrzeby i wizje, jakie mamy co do Dolnego Miasta. Stąd z pewnością będą nanoszone pewne korekty, które również powinny być uwzględnione w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego.
To Dolne Krosno, natomiast y, ogłosili Państwo również konkurs na zagospodarowanie górnej części miasta y, z racji tego, że tutaj już pewne zabudowy są i tu jest chyba miejsc rekreacyjnych więcej, jakby ten konkurs y, wygląda troszkę inaczej.
Dokładnie.
Zdajemy sobie sprawę, że mieszkańcy Krosna czekają na zmiany w mieście i nie chcemy z tymi zmianami czekać w nieskończoność. Stąd postanowiliśmy, że zarówno dolne miasto, jak i górne miasto będzie ulega, ulegało zmianie jednocześnie. Na razie pracujemy nad koncepcjami, nad pewnymi planami, na podstawie których powstanie, powstaną dokumentacje. Jeśli chodzi o konkurs na górne miasto, sytuacja tutaj jest łatwiejsza, ponieważ ta strefa nie jest objęta opieką konserwatorską, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, na tą górną część nie będzie potrzebny miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. Jak pan redaktor zauważył, koncepcja na górną część miasta, czyli park, promenadę i skarpę między promenadą a ulicą Chrobrego, może być, praca może być zetapowana. E, Oczywiście samorząd krośnieński boryka się z problemami finansowymi, stąd nie zakładamy, że wszystko uda się zrobić od razu. Chcielibyśmy, ale mierzmy siły na zamiary. Stąd przewidujemy zetapowanie prac i sukcesywne dążenie do osiągnięcia tej wizji, tej zwycięskiej koncepcji, która, miejmy nadzieję, będzie już nam znana w marcu.
Dużo biur zgłosiło chęć zaprojektowania właśnie górnej części miasta.
Zgłosiło się piętnaście biur architektonicznych, które chciałyby wziąć udział w całym konkursie. Oczywiście to nie oznacza, że piętnaście prac wpłynie na ten konkurs. Natomiast liczymy na to, że wpłynie około dziesięć prac i będziemy mieli z czego wybierać. Będzie można posiłkować się wyobraźnią przestrzenną, wyobraźnią architektów, którzy zaproponują nam, krośnianom, coś niezwykłego.
Chodzi przede wszystkim w tej górnej części miasta o samą tylko koncepcję, czy tutaj również będzie zrobiony plan miejscowy po to, aby w przyszłości można było z niego korzystać?
Sytuacja na Górnym Mieście jest łatwiejsza, ponieważ w tym wypadku nie potrzebujemy miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Stąd na podstawie koncepcji może być przygotowana dokumentacja, która posłuży już do realizacji zadań.
Jeśli ta dokumentacja zostanie stworzona w przypadku góry, a plan miejscowy w przypadku dołu, na jak długie lata ewentualnie on będzie obowiązywał? Czy to nie będzie tak, że za dwa, trzy lata ktoś wpadnie na genialny pomysł, aby na przykład znowu coś zmieniać?
Jeśli chodzi o Dolne Miasto, koncepcja jest podstawą do zrobienia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Jest to kosztowne przedsięwzięcie, stąd zakładamy, że bazując na opinii specjalistów, to nie będzie tylko i wyłącznie widzimisię burmistrza czy, czy jakichś miejscowych wizjonerów, to będzie koncepcja poparta przez doświadczenie, umiejętności, wiedzę ekspertów, urbanistów, architektów, którzy Są sędziami sędziu konkursow- sądu konkursowego. Stąd zakładam, że w najbliższych latach nie wpadnie nikt na pomysł wydawania kolejnych pieniędzy, robienia nowych koncepcji i zmieniania miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Liczymy na to, że będzie to fundament, który pozwoli w następnych dekadach stopniowo odbudować Dolne Miasto. Oczywiście nie uda się zrobić wszystkiego od razu. I tak wszystkim tłumaczymy, że to nie jest wizja nierealna osób, które nierealnie patrzą na rozwój miast. To jest fundament, który pozwoli stopniowo odbudowywać Dolne Miasto. Liczymy na to, że tak jak przez ostatnie trzy lata zgłasia, zgłaszali się pojedynczy inwestorzy, inwestorzy, którzy chcieli na Dolnym Mieście inwestować, że oni wrócą, oni już będą wiedzieli, w którym miejscu mogą inwestować, w którym miejscu miejscowy plan przewiduje usługi handel, mieszkaniówkę, parkingi, przystanie i różne inne inwestycje. I na podstawie planu będą wiedzieli, tutaj jest miejsce przeznaczone przykładowo pod usługi handel i tutaj możemy na tym kwartale, na tej działce inwestować i budować. Jest na to zgoda konserwatora zabytków, jest na to zgoda władz miejskich i tutaj będziemy lokować swój biznes.